Śmiesznie jest, tak.
Yo!
Cześć. Siemsko.
Jak jest w tej szkole, powiedz?
W szkole jest fajnie.
Szkoła jest bardzo fajna.
Zarąbiście.
Jest bardzo...
Zdecydowanie.
Fajna, fajna atmosfera.
Fajnie jest.
Dlaczego? Dlaczego tak myślisz?
Dlaczego?
Bo jestem tu ja!
Jest cudowna, bo są tam tak cudowni chłopcy jak Frausiu. Fajnie jest, bardzo lubię zajęcia chemii, matematykę też bardzo lubię i bardzo lubię W O, nie, bo...
I Sowę też lubię bardzo.
I, i lubię bardzo Sowę, tak.
To ja!
Na W O nawet dają oceny dziesięć.
Ja chciałem jeszcze mamę pozdrowić. Cześć mamo! Pozdrawiam cię bardzo serdecznie.